Witam Was serdecznie z tej strony mister MrBlasterro. Dzisiaj porozmawiamy sobie o anonimowości w sieci. Myślę, że jest to dosyć istotny temat, patrząc na dzisiejsze czasy, na rozwój sytuacji w internecie, jaki zachodzi, czyli kradnięcie kont, różnego typu logów. No, nie będzie to bezpośrednio związane z tym tematem, aczkolwiek myślę, że samo bezpieczeństwo przeglądania internetu stoi na dosyć, jest dosyć ważne dla każdego z nas. O czym będziemy dzisiaj mówić? Będą to serwery proxy. Serwery proxy inaczej są to serwery pośredniczące. Tak jak sama nazwa z angielskiego, możecie poszukać proxy, czyli pośrednik. Co z głównym zadaniem takiego serwera, serwera jest przechwytywanie w pamięci najczęściej odwiedzanych stron W W W oraz ukrywanie ich adresu I P użytkowników sieci, czyli w tym, w tej, w tym momencie chodzi tutaj o nas. Dzięki takim serwerom proxy urządzenia stanowiące węzły wewnątrz sieci nie są bezpośrednio podłączone do komputerów w internecie. To jest dosyć istotna sprawa. Po wybraniu adresu strony W W W, który sobie tam wpiszemy w przeglądarce, przeglądarka łączy się z obsługującą siecią serwera proxy i wysyła bezpośrednio żądanie dostępu do, do wybranej strony. W momencie, jeśli proxy posiada aktualną kopię strony, przesyła ją do naszego komputera. Tak to mniej więcej się odbywa. Jeśli jej nie posiada, nie ma, no to strony w ogóle nie znajduje, bo, bo nie, nie jest ona w jego zasobie. E, ogólnie serwery proxy oferują dwojakie, trojakie podejście do anonimowości każdego z nas, e, każdego z nas użytkownika sieci. E, gwarantują nam przede wszystkim pełną anonimowość, no nie wysyłając do serwera żadnych e, informacji, które dotyczą użytkownika oraz samego połączenia, które nawiązujemy. Wysyłają do serwera informacje o nawiązaniu przez użytkownika połączenia, nie udostępniając ani I P K, ani żadnych jego danych. Jakie są plusy, jakie są wady? Wady i zalety przede wszystkim. To jest też istotne, ta kwestia, którą chciałbym tutaj omówić. Zaletą na pewno jest umożliwianie ładowania się stron W W W w znacznie krótszym czasie. Odciążają łącza poprzez zmniejszenie przepływu danych na dalekich dystansach, zwiększają wydajność, zabezpieczają, zapewniają bezpieczeństwo i anonimowość w sieci, no i umożliwiają nam zmianę adresu I P. Dzięki temu możemy na przykład korzystać z zasobów niedostępnych dla naszego regionu, czyli na przykład, nie wiem, są jakieś zasoby w Stanach Zjednoczonych, są jakieś blokady regionalne, czy w Chinach nawet mają blokady regionalne. Przekierowanie adresu I P no, w pewnym momencie pozwala nam na, na wyświetlanie pewnych stron, które w naszym regionie są zakazane lub po prostu nie mamy do nich e, dojścia. No i pozwalają na blokowanie adresów U R L, co też myślę jest dosyć e, istotne. No to są plusy, a, a wady, no wady jak, jak wszystko, no wady też serwery proxy posiadają. Przede wszystkim główną taką wadą to jest możliwość wystąpienia trudności z właściwą konfiguracją. No, jeżeli tam ręcznie byśmy serwery proxy ustawiali, no to jest z tym troszeczkę ro-, roboty. I w zasadzie to by było na tyle, no bo większych problemów tutaj nie ma. Jeżeli jedziemy z automatu, co Wam zaraz pokażę, jak to mniej więcej wygląda, to myślę, że, że nie będzie z tym miał nikt żadnych problemów. No jest to też istotne, jeżeli łączymy się, nie wiem, z Rumunią na przykład, czy tam z, nie wiem, Włochy, Francja, jakiś serwer nam wybierze, no to może się okazać, że jednak nasze łącze będzie słabsze i to dużo. Sam u siebie to zauważyłem, że, że łącze w tym momencie też spada. To też jest taki minus, że jednak ten internet może nie do końca funkcjonować tak jak powinien, tak jak zakładamy, że powinien funkcjonować. No ale to już trzeba poszukać po prostu odpowiedniego serwera dla siebie samego. Tutaj jest taka strona w wyszukiwarce, możecie zobaczyć P R X Centrum P dwa P kropka com. To jest ogólnie strona dostępna ze spisami bramek proxy. Tutaj jak widzicie, można sobie wybrać losowo proxy albo według kraju. To akurat jest Polska, jest kraj Polska. No i myślę, że jak niżej byśmy przeszli, to o właśnie Netherlands, czyli Holandia, I tak dalej, i tak dalej. Co możemy dalej przejść. I jak to działa? No działa to w ten sposób. Tutaj mam na przykład taką bramkę w w w bramka myślnik proxy kropka p l. To jest bramka, za pomocą której właśnie zmieniamy sobie adres I P. Na przykład tu są naj-, najpopularniejsze serwisy Google. Dajemy Google, jakiś tam warning, który nas informuje. Dajemy continue it anyway. No i widzicie, że ładuje się trochę długo, bo ja już też zmieniłem serwer proxy na rumuński, więc dlatego, mm, dlatego tak to wygląda. I już jesteśmy w Google na, bram-, na bramce proxy, już nam wykrywa zupełnie inny adres niż posiadamy. E, takie zastosowanie, jakie ja teraz zrobiłem, czyli włączam program, który zaraz Wam pokażę, do zmiany proxy i jeszcze dodatkowo wchodzę przez inną bramkę, powoduje, że to jakby zmieniam dwa razy s-, swój adres, co jest też o wiele bezpieczniejsze, jakbyście to zrobili, nie wiem, za pomocą samej bramki, czy za pomocą samego, mm, programu. Więc jeżeli chodzi o program, e, program, który ja tutaj mm, mam, mogę Wam zaproponować, jest on w pełni darmowy. E, ja już tutaj zmieniłem adres, to jest CyberGhost, e, w wersji piątej. Mm, jak widzicie, symulowana lokalizacja. W tym momencie mamy I P rumuńskie. Jesteśmy na serwerze proxy rumuńskim, zostaliśmy przekierowani. Mm, kraj możemy sobie tutaj wybrać. Y, z tego co wiem, nie ma tu wszystkich krajów ze względu na to, że to nie jest, y, w pełni polska, w pełni <clears throat> pełna wersja, w pełni, y, w pełni konfigu-, no, nie jest to wersja pełna. Jest to wersja okrojona. Zwał jak zwał, kiedyś szare ware się na to mówiło, teraz, teraz nie jest to po prostu pełna wersja. Mm, no jak widzicie, darmowy serwer to jest zero, to jest akurat jeden, e, Niderland, Hiszpania, Czechy, e, Francja sześć, U K, United Kingdom, czyli Wielka Brytania osiem, Rumunia dwanaście i tak dalej, i tak dalej. <clears throat> W ten sposób możemy połączyć się bezpośrednio, e, klikając tam na dany serwer, symulowanie adresu. Dostępne serwery są wyszukiwane, proszę czekać. Czekamy. Widzicie, tu są na przykład serwery Hongkong, Singapur, U S A, Norwegia. E, naprawdę jest dosyć sporo możliwości. Tu możemy bezpośrednio tym przyciskiem sami sobie zasymulować, e, jakiś adres proxy. Pokażę Wam, spróbuj-, spróbujemy. E, <clears throat> Twoja rzeczywista lokalizacja Polska. Czyli tutaj mamy swój adres. <clears throat> Wrócił się nam do zeszłego adresu. E, I tym prostym przyciskiem możemy bezpośrednio sobie zmienić, mm, adres, e, naszego internetu, tak to nazwijmy. E, myślę, że, że zainteresuje Was ta sprawa. Ja na ogół nie korzystam z tego typu rzeczy, bo nie mam potrzeby. No, aczkolwiek taki informacyjny materiał zrobiłem w ramach, w ramach tego, że jest to kanał w głównej mierze zmieniony teraz pod różne rozwiązania I T. Będzie, będzie tutaj ten kanał na pewno mniej gier, a bardziej bym się chciał skupić na jakichś właśnie takich, może nie ciekawostkach, ale pewnych sprawach, które chciałbym na moim kanale nakreślić. Myślę, że, że temat jest wyczerpany, jeżeli chodzi o, o proxy. Więcej tutaj raczej nic Wam nie powiem. Są to podstawowe informacje, które w zupełności wystarczają. <clears throat> Więc yy, myślę, że, że skorzystacie z tego materiału i tak jak mówię, no warto się zabezpieczyć, aczkolwiek no jak ja jednak uważam, że nie ma anonimowości w sieci. No sorry, ale tak mi się wydaje, że jednak są koncerny, firmy, które, które nas szpiegują i nie bójmy się tego powiedzieć, nie będę nas tutaj wymieniał nazwy, bo, bo nie o to chodzi, ale po prostu takie firmy są i takie firmy e, funkcjonują. No nic, e, w takim razie e, ja Wam serdecznie dziękuję za, za ten czas, który spędziliście przy oglądaniu tego filmu. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłem, że troszeczkę zainteresowałem Was e, tym tematem. E, w niedługim czasie, myślę, coś się pojawi. Ostatnio nie miałem w ogóle czasu, kanał troszeczkę leżał, ale myślę, że w niedługim czasie coś się tutaj pojawi. Na pewno jakieś zestawy złożymy, bo nadchodzi październik, więc październikowe zestawy spróbujemy sobie jakieś złożyć. I myślę, że, że coś tam jeszcze spróbujemy z jakichś technowinek może zrobić parę materiałów. Zobaczymy, co się nam tutaj uda zrealizować. Dobra, kochani, to ja w tym momencie kończę. Wam serdecznie dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pozdrawiam Was. Hej!